Jest dalszy remont, czyli węzła stabilitarnego napartego, kolejne piętnaście tysięcy złotych. Gmina przeznaczyła połowę środków niezbędnych do zakupu radiowozu, czyli trzydzieści osiem tysięcy złotych. Zakup realizowany wspólnie z Komendą Wojewódzką, gdzie patronem jakby tego jest komendant powiatowy, który zgłosił się w połowie roku, że jest taka możliwość. Do samorządu zdecydowaliśmy wspólnie z radnymi, że znajdziemy tą kwotę. Deklaracja, no a dzisiaj już fizycznie przekazanie i niech po prostu służy policjantom. Niezbędny zakup, tamte radiowozy już mają trochę lat za sobą jeżdżenia, a wiemy o tym, że jednym z elementów służącym szybkiej reakcji policji jest w tym momencie samochód, stąd w celu poprawy bezpieczeństwa ten, ten, ten nasz dar i, i, i w tym momencie w pewien sposób podziękowanie dla policjantów za to, że dbają codziennie o nasze bezpieczeństwo. Oprócz tego pomagamy co roku modernizacji komisariatu. W tym roku były kolejne remonty zrobione, w przyszłym roku kolejne piętnaście tysięcy na remont, także w przyszłym roku zakończymy już modernizację całego budynku. Jak widzimy, okna, dach i elewacja na zewnątrz i w środku wszystkie pomieszczenia zostały przy współudziale samorządu na przestrzeni tych ostatnich lat wyremontowane. Tak szacuję, że chyba około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych ze samorządu w perspektywie tych ostatnich dziesięciu lat przekazaliśmy na modernizację komisariatu i zakup sprzętu. Również poprzednie radiowozy, które były kupowane w podobny właśnie sposób, były przy udziale samorządu pięćdziesięcioprocentowym.
Połowa środków samorząd, dzięki Radzie i panu burmistrzowi osobiście oraz dzięki drugiej części Komendzie Głównej.
Ile radiowóz kosztował?
Radiowóz kosztował siedemdziesiąt sześć tysięcy, z tego jak powiedziałem wcześniej, połowa to podarunek czy prezent gminy Chełmek. Otrzymaliśmy samochód już z radiostacją, otrzymaliśmy samochód z nową belką, z tak zwanym kogutem, także wszystko jest, na, co jest, to już, to nam wystarczy.
Tak mówi pan, że lepiej byłoby tak oszczędnie z niego korzystać, jak najmniej wyjazdów.
Nie, oczywiście tam, gdzie trzeba, mamy jechać wszystkimi radiowozami, ale tam, gdzie oczywiście jest spokój i nie trzeba, po prostu mamy, mamy ten samochód wykorzystywać oszczędnie.
Jak Państwo tu zauważyliście, jest to samochód marki Kia Ceed. Tutaj mamy silnik benzynowy jeden sześć. Z tego, co się zdążyłem zorientować, sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć koni, także silnik bardzo mocny, bardzo żwawy. Dla nas bardzo wystarczający do tego, aby ścigać piratów drogowych. Mam nadzieję, że takich tutaj u nas nie będzie, ale naprawdę silnik jest wystarczający. Pięciomiejscowy, z tyłu jest kanapa do przewożenia osób zatrzymanych. Myślę, że ten samochód będzie nam dobrze służył. No i właściwie tyle na temat samochodu.
Jest pan zadowolony z tego zakupu?
Oczywiście bardzo jestem z tego samochodu zadowolony, ponieważ poprzedni radiowóz ma już przejechany ponad dwieście tysięcy.
Nie ukrywam, że, że nowy samochód to i mniejsze, mniej, mniej razy pojazd w serwisie i myślę, że będzie nam dobrze służył. Będziemy o niego dbali, tak jak po, o poprzedni, będzie nam służył na pewno tyle lat, co poprzedni.
Oprócz radiowozu, co jest jeszcze potrzebne, co przydałoby się zrobić w dwa tysiące czternastym roku?
To może powiedzmy coś o remontach, ponieważ w zeszłym roku udało nam się wyremontować również z pomocą tutaj Urzędu Gminy w Chełmku pomieszczenia biurowe policjantów na piętrze budynku. W tym roku chcielibyśmy wyremontować łazienkę, sanitariat na parterze, który, że tak powiem, byłby, który jest na wejściu do komisariatu i jednak obecnie no, nie wygląda zbyt atrakcyjnie, tak to nazwę.